Siemano widzowie, w następnym odcineczku. Jak widzicie, zima nas już powoli dopada. Ale dzisiaj jedziemy sobie na streety, bo już ostatnio bardzo dużo było jakichś skateparków i innych spotów z hopkami. Więc dzisiaj tak dla odmiany jedziemy na streety. Teraz zmierzam w stronę C H T, spotkać się z Mateuszem, bo dawno z nim nic nie nagrywałem. I przy okazji zrobimy sobie jego reakcję na moją nową piastę. Jestem ciekawy, co powie na temat tej piasty. Dobra, lecimy i czekamy na Mateusza. O, tu jest lód. <laughs> Tego się nie spodziewam, że to jest lód. Dobra, lecimy dalej. <laughs> To już bez hebla. Pyk. To witam Mateusza.
Czekaj, bo o, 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 witam.
O, dobra. <laughs> Witam. Patrz. Zobaczmy twoją reakcję na tą piastę. Jak na razie oceniasz z wyglądu?
<laughs> Ale gruby walec, ja pierdzielę.
No bo dla mnie taki bęben, co nie?
No.
A teraz patrz, soundcheck. Uwaga, czekaj, tak na razie powoli. Zobacz, jaka gęsto, co?
Co to jest za firma? Ala...
Ala Dark.
Kurde.
Gęściutka jest, a teraz patrz.
Masz nowy łańcuch? O! Ale to original głośność?
E, nie. Or- oryginalna jest jeszcze cichsza niż oryginalny Real Pro, a to jest tak mocno podgłośnione, że aż musiałem...
Masz nowy łańcuch?
Nie, łańcuch jest ten sam.
Weź jeszcze raz zakręć.
Koło trochę krzywe, ale trudno.
Fajnie, ile ma zapadek?
E, punktów, e, zapadek ma sześć, po zaczepów ma sto czternaście.
A zaczepu? O kurde.
No, więc ile tam twoja miała? sto cztery, sto osiem?
U mnie jakoś, no coś koło tego było.
To tu ma minimalnie więcej. Ale to, ale tak szczerze, można to porównać do Industry nine?
Ja pierdzielę.
Bo moim zdaniem trochę tak, ale też bez przesady.
Tak nie do końca, no.
Bo Industry nine ma...
Jeżeli chodzi o głośność, to wydaje mi się, że spoko, ale Industry to Industry.
W sensie Industry nine jest na pewno cichsza, jak sam słyszałem na kazurce i tak dalej, ale in Industry nine, czy ile ona ma?
Strasznie grubo jest.
sześćset dziewięćdziesiąt y, cyknięć, co nie?
O Jezu, tego to nie wiem.
A to ma sto czternaście, więc tam dużo razy mniej. <laughs>
O, weź, czekaj. O kurde, gęsto jest.
No, tylko masz crankstopa, bo musiałem trochę go podkręcić, bo ten bebenek tak dużo opory robi po podgłośnieniu, że mi się pedały kręciły do przodu.
Ja pierdolę. Nieźle.
Tylko te trzysta złotych jest trochę podejrzane, co?
Mhm.
<laughs> Więc zobaczymy, czy to wytrzyma długo, czy jak.
Prawda. Jest to, jest to podejrzane.
Bardzo podejrzane.
A, tak.
O, o.
To co jest? O, to jest fajna eska.
<laughs> Aż kask zapnę. <laughs> I to orzeszek, a nie full face.
To są jakieś korzenie w ogóle.
No wiem. A da się tam jakoś dojechać? Normalnie da się, ale nie ma żadnych...
<laughs> No od drzewa.
Zejdziemy?
Jedziemy.
Kto pierwszy?
Ty.
No super. <laughs> Ja jadę powoli.
No dobra, jadę za tobą. Najtrudniej.
Przestraszyłem się, bo tam taki patyk był. Myślałem, że to korzeń, że mnie tak wystrzeli, ale się przesunął.
Nie, panie.
<laughs> O, nie ma hopek. <laughs> Jakie gówno! O kurwa! <laughs> Ale tam hopek ktoś zrobił. Nawet dywan był.
No był, był. O.
Tylko nie wiem, gdzie ona prowadziła. To teraz ty pierwszy jedziesz. Tylko tak wiesz, pełna, pełno. Jedziesz czy ja mam jechać?
No jadę.
No to jedź.
Jadę, jadę.
<laughs> Ale wywiera! Dawaj szybciej, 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 bo cię doganiam! Dawaj!
O, rower był. Dobra, nie reagować.
Ło! Oła, dostałem w orzecha!
To był fajny, szybki zjazd.
Ja ci na dupie siedziałem, musiałem użyć hamulca. Mia... Ewidentnie miałem mniejsze opory.
No, no jak ja mam tutaj jakieś dwa dwa, około to masz sześć barów. Impek.
Ja sobie jechałem.
I takie twarde zawieszenie.
Ja sobie jechałem. Normalnie bez pedałowania, też bez pedałowania. I taką różnicę nagle później poczułem prędkości, że mówię, nie, wciskam hamulec.
Jesteś gotowy?
Jestem, jedź.
Dobra, jadę.
Jadę. O, o stary! Powiem ci tak, pod koniec tam były jakieś wertepy totalne, nie?
O.
To mój rower tak. I ja nie wiedziałem, co się stało.
Nie było stabilnie, chyba, tak mi się wydawało przynajmniej.
A u mnie było stabilnie, ale pod koniec tragedia. Ale zobacz, jak fajnie ten zjazd w ogóle wygląda, nie?
Aha.
Uuu. <laughs> Siedzi!
Jakie?
Patrzcie widzowie, jak pracuje zawieszenie.
Lepiej niż mój pike się ugina. O, skok wiary.
Podobało się koleżance.
A ja się bałem, że przywalę w to głową. Czekaj jeszcze raz. Uuu. <laughs> Ledwo.
<laughs> Git. Dawaj. Jak szybko. <laughs> Dawaj teraz ja. Dobra, czekaj. O, uwaga. U mnie jest tak cichutko, bo to ja sobie żyję. Boczkiem, boczkiem.
Jak leci.
Slalom. Tak jak próbuję dookoła siebie. Ciężko tu się manewruje. O! Państwa sto osiemdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt. Nice, ale jak fajnie.
Nawet odwinąłem, widziałeś? Nawet odwinąłem. <laughs> Uwaga.
Uwaga, uwaga.
Czekaj. O, tutaj. A.
No tak pod koniec, kurde.
Siedzi. <laughs> Tej, czekaj, opo teraz zrobię baro.
No, ten lepszy nawet niż chyba tamten normalny.
Ale widziałeś dwie strony normalnie.
Ty robisz normalnie?
Robię normalnie o w tą.
Wskazówki zegara. A, odwrotnie, a.
A to jest opo.
Okej, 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 okej. Nie umiem jeździć na łyżwach.
Widziałeś, widziałeś? Ta równowaga. Jednak łysa opona na lód to jest to.
Robimy teraz dwa wyścigi.
Wyścig. Dwa?
Najpierw po wewnętrznej jedziesz ty, ja po zewnętrznej i później się zamienimy, zobaczymy, jaka będzie różnica.
Nie, na, możemy zrobić tak, że ja startuję po tej, ty po tej, a później ja po drugiej.
No, no tak, o to mi chodzi.
Dobra.
Dobra, trzy, cztery.
Cztery. O, <laughs> powoli trzeba ruszać.
A tam powoli. Mi się ślizga opona.
O, jak bokiem stał. Kurna, lepiej by tu było w biegu. Tak, o. O, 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 na drogę.
Uwaga, lampki!
Dopiero połowa trasy.
O, przedłużacz!
I tu wchodzę. Od wewnętrznej wchodzę.
Nie, nie, nie!
O! Dobra, to koniec.
A, bym cię porobił! Szczerze? Porobiłbym cię na koniec, ale tam pan stał i się u niego wdupcył. Teraz ja już wygram, nie dam ci.
Mniej więcej ta sama pozycja.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. O! No znowu mam problem ze startem. Oj, sorry.
Ej, u ciebie jakoś gorzej się rusza, kurde.
Bo mi się ślizga sama dupa. Co za człowiek zajeżdża w ogóle.
Nie, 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 jadę. Uciekam.
Nie miejsce po wewnętrznym. Drogę zostawię. O, to już się dobra. Ta sama taktyka.
Wygram, wygram.
No i nie wyszło.
Niu.
Jeden, jeden. Niestety. Straciłem przyczepność na końcu. Gratuluję.
Uhuhu. Miał być tobogan, ale trochę mnie krzywo wybiło.